Papież Leon XIV ostrzega, głosząc dziś słowo, które niczym piorun przenika nasze serca. Jeśli zawsze budzisz się zaniepokojony, to nie jest normalne. Te słowa nie mają brzmieć jak werdykt wyrzucany bezwzględnie. Przeciwnie, są jak delikatny dotyk Ojca, który widzi zmęczenie naszych dusz, zna napięcie naszych myśli i pragnie przynieść nam prawdziwy odpoczynek. Wyobraź sobie świt, który nadechodzi spokojnie i cicho. W tej ciszy jednak ty czujesz serce, które już bije z niepokojem, chociaż dźwięk budzika jeszcze nie rozszedł się po pokoju. Ten niepokój, ten ciężar w klatce piersiowej, który towarzyszy ci od pierwszej chwili przytomności, to nie jest normalne. Nie tak stworzył cię Bóg. Nie po to zanurzył cię w Jego miłosiernej nocy, żebyś wyłaniał się z niej skrępowany troską i niepewnością. Ten stan, wyłanianie się ze snu w stanie lęku, jest znakiem. Prawda o dnie duszy coś mówi. I choć świat podsuwa setki wyjaśnień, od stresu przez przewlekłe zmęczenie po problemy zdrowotne, papież Leon XIV patrzy głębiej w głąb, gdzie dociera tylko spojrzenie łaski i mądrości duchowej, i pyta cię zaciekawiony, czyże to nie jest człowiek zasypiający słyszany w swoich modlitwach? Niepokój przed porankiem to nie tylko bark kawy w żyłach, to nie problem braków do zaspokojenia, to porcja ducha, który przypomina, coś nie istniałoby, gdyby Bóg nie zechciał cię obdarzyć pokojem, Jego pokojem, który przewyższa wszelki rozum. FLP 4:7. Gdy budzisz się napięty, to znak, że możesz zapomniałeś, jak głębokim snem jest sen w Panu, jak bezpiecznie możesz zanurzać całe serce w Jego rękach. To nie oznaka grzechu, choć może narazić duszę na subtelną przywarę. Przyzwyczajenie się do lęku jako naturalnej ozdoby dnia codziennego, czyli niech niepokój stanie się twoim towarzyszem od wschodu słońca do wieczora, a staniesz się jak żołnierz bez tarczy, choć obsypany świtem. Bez Bożej tarczy pokładania ufności to życie na granicy, jeden krok od zamętu. Technicznie ciało wydziela w ciągu dnia i nocy hormony stresu, zaczynając od kortyzolu, podtrzymujący czuwanie i gotowość do działania. To dobrze, gdy jest umiarkowany, ale co jeśli rano dostajesz impuls ponad miarę, zanim jeszcze otworzysz oczy? Co jeśli serce rozpędza się, umysł zaczyna wypełniać się myślami, dusza oddycha skrótem lęku? To nie tylko biochemia, to objaw, który może wskazywać na wewnętrzny konflikt między nadzieją a walką, między wiarą a tchórzostwem, między ciszą Kościoła a hałasem twoich wątpliwości. Ten stan może być sygnałem duchowym, zaproszeniem do stoczenia bitwy. W tej walce nie jesteś sam. Papież Leon XIV, który wznosi głowę ku niebu i nasłuchuje głosu Ducha Świętego, wychodzi naprzeciw tego lęku, nie po to, by pogłębić wyrzuty sumienia, ale by przyłożyć plaster krzyża do zranionej duszy.
Przypomina, że twoja dusza jest jak baranek w ręku pasterza, delikatna, ale bezpieczna, o ile naprawdę mu ją powierzasz. Wyobraź sobie poranek, w którym budzisz się. Spokojnie, jasne światło wpada przez okno, a w środku ciebie króluje pokój. To nie imaginacja, to obietnica Chrystusa. Papież Leon XIV nie mówi o utopii, ale o realnej łasce dostępnej od pierwszej chwili życia każdego nowego dnia. I w tej chwili rodzi się pytanie, co zatkwiło pokój twojej duszy? Co w twoich modlitwach nocnych, w zanurzaniu w sakramencie spowiedzi i Komunii Świętej zacementowało się we wspomnieniu lęku, zwątpienia, osamotnienia? Wielu świętych, od świętego Jana, od krzyża po świętych Teresę, doświadczało nocnych ciemności duszy i rano wychodziło z niej spokojem nie z ich własnych sił, lecz z sił Chrystusa. Papież Leon XIV patrzy na to i mówi: jeśli wciąż budzisz się z lękiem, to jest znak, że twój wewnętrzny dialog jeszcze nie dosięgnął końca. Gdy powstajesz, Janie czy Mario, to jakby rozmowa między tobą a Bogiem została przerwana w pół zdania. I ten nieukończony dialog, zostawiony bez odpowiedzi, otwiera drzwi do lęku. Dlatego papież Leon XIV wzywa cię do prostoty modlitwy porannej. Niech pierwsze słowa, zanim pójdziesz do łazienki, zanim otworzysz telefon, zanim kupisz pierwszą rzecz w myślach, będą: Boże, dziś zależy od Ciebie. Tak zaczyna się dzień i dzień z Bogiem zaczyna pokój. Nie chodzi tu o naiwną afirmację, jak gdyby pokój pojawił się jako polianka róż w środku burzy. Nie. Chodzi o rzeczywistość. Pokój, który pojawia się w sercu, gdy stawia się zakład na Boga, nie tylko w święta, ale w zwykły poniedziałek rano, gdy budzik rozpoczyna kolejną godzinę twojego życia. Ten pokój to nie bójda, to dar, ale dar wymagający od ciebie decyzji. Jeszcze przed posiłkiem, zanim dzień zacznie rządzić tobą, powtarzaj: oddaję ci dziś stres, nerwy, lęki. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim spokojem. Właśnie w tym kontekście papież Leon XIV przypomina, że ta codzienna ofiara powtarzana w prostocie i pokorze zawiera w sobie ogromną siłę duchową. Rezygnujesz z domniemania kontroli nad wszystkim. Często jest to jedyna rzecz, która zatrzymuje pokój w drzwiach serca. Rezygnujesz z myśli: jeśli nie czuję się gotów, nie dam rady. Rezygnujesz z przekonania: to tylko ja i moje lęki, nikt mnie nie zrozumie. W ich miejsce wnosisz zdanie krótkie.
Boże, Ty wiesz, co będzie. Ty jesteś odpowiedzialny. I jeśli zbyt długo żyłeś od świtu do świtu, jakby bycie gotowym to konieczność od samego rana, to teraz papież Leon XIV zaprasza cię do głębszego zrozumienia. Niepokój to nie energia, którą musisz podążać. To wołanie o zmianę. To prośba twojej duszy, by pozwolić sobie śnić w modlitwie, choć się boję, wiem, że Ty mi dajesz siłę. Bez tego zaczątek dnia może być jak bieg bez mety. Nie jest normalne budzić się z lękiem, powtarza z troską papież Leon XIV. To nie jest stan stały, to znak, alarm. I choć rodzi się w duszy, ma konkretne konsekwencje. Napięcie mięśni, złość, spłycone oddechy, gotowość do walki i niekoniecznie tej słusznej. Wszystko zaczyna się w chwili otwarcia powiek. Gdzie zacznie się twój dzień? W modlitwie i w zdaniu z Tobą. Tam powstaje pokój duchowy, który ma siłę trwać. Niech więc twoja rana porannego lęku staje się skruchą, która przynosi przebudzenie. Niech ta rana przemienia się w modlitwę, która przywołuje pokój nie z tego świata, ale z serca Jezusa Chrystusa. Niech będzie zaczynem nowej opowieści, opowieści życia w wolności dzieci Bożych, którzy wstają nie z obawą, lecz z ufnością. Nic na zewnątrz nie trzeba zmieniać. Poza tym jedynym zdaniem: Jezu, ufam Tobie. Jeśli budzisz się zaniepokojony, wiedz, że nie jesteś sam. Papież Leon XIV staje dziś przy twoim łóżku i mówi: wybudź się duchowo, powiedz mu, oddaj to, co boli, a wkrótce zobaczysz, że dzień nie jest tylko kolejną walką, lecz polem łaski. Niech cię jego błogosławieństwo ochrania już od pierwszej minuty dziś i na wszystkie jutra. Papież Leon XIV przemawia dziś do głębi twojego serca, nie po to, by oceniać, ale by uzdrowić. Przynosi ze sobą światło Ewangelii, które rozświetla mrok porannego niepokoju. W drugim bloku tego duchowego przewodnictwa zagłębiamy się w cztery tajemnice ukrytego lęku, które mogą blokować łaskę rozpoczęcia dnia w pokoju, i w każdej z nich kryje się ważna lekcja, wezwanie do przemiany oraz strategia wyrwania się z emocjonalnych sit. Pierwsze odkrycie to mistyczna pokusa samozależności i kontroli. Ten głos w tobie powtarza: jeśli dziś nie wszystko zaplanuję, wszystko runie. To, co wydaje się rodzajem cnoty, odpowiedzialność za siebie i bliskich, w rzeczywistości może zamienić się w kajdany niepokoju. Bez Bożej obecności nie ma bezpieczeństwa, nawet jeśli myślisz, że wszystko zależy od ciebie. Papież Leon XIV przywołuje tu modlitwę świętego Jana od Krzyża.
Jeśli chcesz pokoju, przyjmij niewiedzę. W poranku człowiek jest szczególnie podatny na pokusy kontroli. Budzik jeszcze nie ucichł, a my już tworzymy w głowie harmonogram dnia i wyobrażamy sobie każdy scenariusz. Ale jeśli ten poranek nie zaczyna się od aktu ufności, Boże, dziś zależy od Ciebie, to już od pierwszych sekund oddajemy tron serca własnym emocjom i rozpaczy, co jeśli? Zamiast postawić Jezusa na samym początku, dajemy priorytet niepokojowi. To jak budowanie domu na piasku, pozornie stabilne, ale zachwiane przy pierwszym wietrze niesprawdzalności. Pokusa kontroli nie jest grzechem sama w sobie. Jest zaproszeniem do uznania, że bez Boga stoimy wobec chaosu naszych lęków. Drugie odkrycie to poczucie niedowartościowania, wypływające z najgłębszych ran dzieciństwa, zwątpienia i krytyki. Głos tej tajemnicy powtarza: nie zasługuję na spokój, bo jestem niedoskonały, mało wartościowy, a może nawet grzeszny. I choć jesteśmy zbawieni przez wiarę w Kościele, ten głos sprawia, że budzimy się jakby z osądem już wydanym. Zło, które zrobiłem, ciąży nade mną i choć wyspowiadałem się i przyjąłem komunię, nadal muszę zapracować na odpuszczenie. Papież Leon XIV przypomina, jeśli Jezus ukończył dzieło zbawienia, to zadośćuczynienie już zostało złożone. Kto podważa ofiarę krzyża, ten miesza łaskę z zasługą, a to droga lęku i ciężaru, niepokoju. W poranku człowiek rzadko myśli o rzeczach wielkich, myśli o rachunkach, spotkaniach, obowiązkach. Ale to w tym jednym krótkim momencie, tuż po przebudzeniu, głos poczucia niedoskonałości wydaje wyrok. Nie jesteś wystarczająco dobry, by być w pokoju dzisiaj. To paradoks. Boża łaska jest nieskończona, a jednak my tworzymy pustynię krytyki tam, gdzie była zasiana nadzieja. Papież Leon XIV woła: pokój poranka to świadectwo stworzonego i odkupionego człowieka. Duchowość tego momentu wymaga nauki przyjmowania łaski, aż stanie się ruchem serca, a nie tylko intelektualnym aktem wiem, że jestem zbawiony. Trzecia tajemnica to chemia duchowa samotności i odcięcia od Chrystusa. Wielu z nas, wpatrując się w telefon tuż po przebudzeniu, oddala się od pierwszego Bożego spojrzenia. Zamiast modlitwy, tego pierwszego słowa „Dziękuję Ci, Panie”, sięgamy po obrazek, skrolujemy wiadomości, wchodzimy w wiadomości innych ludzi i już czujemy, że zostaliśmy sami. To jak picie wody morskiej, szukając orzeźwienia. Im dalej od Chrystusa, tym bardziej pragniesz. Papież Leon XIV widzi to jasno.
Samotność poranka jest inkubacją strachu, bo nie zaczęliśmy dnia w jego obecności. Dużo łatwiej uwierzyć, że jesteśmy samotni, gdy rwa narasta w sercu, gdy talent społeczny się nakłada na niepewność. Samotność nie musi wynikać z braku ludzi, może pochodzić z braku wiary w obecność Bożą. A to zawsze prowadzi do lęku, zwłaszcza rano, gdy ciało budzi się i czeka na impuls miłości i przynależności. Jeśli jej nie otrzyma, pojawia się niepokój. Papież Leon XIV zaprasza więc do prostego gestu. Po przebudzeniu złożyć ręce, spojrzeć w niebo i powiedzieć: jesteś tu, nie jestem sam. Powiedzieć i potem ten przekaz powtórzyć przez pierwsze 5 minut ciszy, zanim umysł porwie kolejne impulsacje. To ćwiczenie duchowe, jakby napisać Jezu, ufam Tobie dużymi literami dnia. Czwarta tajemnica to przekonanie, że troska jest cnotą, a nie pułapką. Jeśli się martwię, to znaczy, że zależy mi. Jeśli nie budzę się z obawą, to nie jestem wystarczająco odpowiedzialny. W umysłach wielu katolików troska o rodzinę, pracę, finanse to dowód miłości i wierności. I choć są to wartości słuszne, to jednak przyjęte bez biblijnego kontekstu, jak zauważa papież, stają się fałszywą cnotą. Troszeczkę niepokój? Dobrze. A dużo? To znak, że zaczęliśmy nosić ciężary świata jako nasz plecak, a nie powierzyliśmy je Bogu. Jezus mówi: nie troszczcie się o jutro. I papież Leon XIV przypomina to z całą mocą. Nie chodzi o unikanie odpowiedzialności, chodzi o uznanie, że odpowiedzialność bez pokoju jest jak skrzydła bez powietrza. Możesz je otworzyć, ale nie uniesiesz się. Odpowiedzialność wymaga zaufania, bo jeśli zakładamy, że możemy stracić wszystko przez brak kontroli, to budzimy się obsesyjnie i zaczynamy dzień w biegu i potknięciach. Te cztery tajemnice: pokusa kontroli, poczucie niedoskonałości, samotność duchowa i fałszywa cnota troski są zakamuflowanymi wrogami pokoju poranka. Papież Leon XIV nazywa je mieszanką trucizny wewnętrznej, bo powoli, ale skutecznie zatruwają fundament dnia. Są jak subtelne błędy architektoniczne w budowie domu. Nawet jeśli reszta konstrukcji trzyma się mocno, one mogą spowodować pęknięcia, których w ogóle nie zauważysz, dopóki dom nie zawali się pod ciężarem niepokojów, zmęczenia, frustracji. Ale jest remedium, przepiękna kontrstrategia. Papież Leon XIV wzywa do 4 kroków reakcji duchowej. Codziennego aktu oddania z rana, modlitwy krótkiej jak iskra: Boże, jestem delikatny, dziś zależę od Ciebie.
i powtarzania przez pierwsze minuty dnia, sieci wspólnoty, choćby przez krótką telekcję z kimś, kto modli się z tobą, rachunku sumienia. Sprawdź w sercu, która z czterech tajemnic dziś działa najmocniej i nazwij ją. Wreszcie przyjmij komunię nie tylko w niedzielę, ale jak pokarm na sen. Nawet jeśli nie dziś, to w 1900 najbliższym dniu powszednim, mniej formalnej, ale bezpośredniej więzi z Chrystusem. W ten sposób poranek przestaje być polem walki, a staje się polem łaski, gdzie łaska nie pojawia się przez przypadek, ale przez akt woli, wolę prostoty, dobroci i poddania. Papież Leon XIV mówi, nie wystarczy powiedzieć raz, trzeba powtarzać jak echem, aż zmieni się struktura twojego poranka, aż dzień zacznie się inaczej, z oczekiwania na Jezusa, a nie na to, co cię boli. I pamiętaj, to nie kwestia teorii, to kwestia doświadczenia. Każdy, kto próbował tej duchowej sztuki poranka, uwierzył później, że dzień może być spełnieniem nie tylko obowiązków, ale i Boga, który chce działać w tobie. Więc jeśli lęk budzi cię każdego dnia, nie szukaj w sobie winy, szukaj w Jezusie pokonania. Na styku tajemnic i strategii rodzi się poranny akt wyzwolenia. Mały, ale brzemienny. Mały, ale zmieniający. I papież Leon XIV nie obiecuje, że od razu całe życie się zmieni. Obiecuje, że od tamtej małej chwili, od pierwszego westchnienia, ufaj, pocznie się postać dnia przemienionego. Amen. O poranku, gdy pierwsze promienie słońca przeciskają się przez zasłony, otwierasz oczy i co teraz? Papież Leon XIV zaprasza cię dziś na doświadczenie, które może odmienić cały dzień, a może nawet całe życie. Nie chodzi tu o techniki psychologiczne czy szybką afirmację. Chodzi o poranek, który staje się chwilą życia duchowego, spotkania Chrystusa, zrodzenia pokoju i gotowości na Jego działanie. Wyobraź sobie, że pierwszym aktem po przebudzeniu nie jest sięgnięcie po telefon ani nawet modlitwa z ust, ale cisza. Oddech, który nie szuka odpowiedzi, ale obecności. I to jest pierwszy gest tego trzeciego, zamykającego bloku. Cisza, zanim powiesz choćby jedno słowo. Cisza, której nie przerwałeś myślami, lenistwem, stresem. Cisza, która mówi: jestem tutaj, z tobą. Potem w tej ciszy powiedz jedno zdanie. Jezu, dziś oddaję Ci siebie. Uważaj, by to nie było tylko frazesem, ale intencją, świadomym aktem ducha. Papież Leon XIV naucza, że poranki, które zaczynają się od krótkiego aktu duchowego, mają inny ciężar, niosą dobro, nadzieję, siłę do twarzy dnia. Następny krok to przyjęcie doświadczenia pokoju. Nie czekasz, aż opadnie napięcie albo wszystko się poukłada. Nie, już teraz mocą obietnicy Chrystusa. Pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam. J 14:27. Mówisz sobie, przyjmuję Twój pokój, Jezu.
Nie roztrząsaj, czy czujesz coś podobnego. Przyjmujesz słowem w prostocie woli i w ten sposób zasiewasz pokój w swoim sercu, w chwili, która dopiero się zaczyna. To akt wiary, uznania, że coś dzieje się w niewidzialnej przestrzeni ducha. Papież Leon XIV nazywa to adopcja pierwszej chwili dnia jako daru i protestu przeciw lękowi. Bo dzień nie zaczyna się w ciemnościach umysłu, ale w świetle, jeśli chcesz, w światłości przebywającej w tobie. Jeśli czujesz wzburzenie albo niedowartościowanie, nie ignoruj tego, ale przyłóż do ich ogniska modlitwę, krótką jak iskrzenie. Jezu, Ty widzisz moją słabość, wiem, że mnie kochasz. Tu nie musisz mieć przemyślanej formy. Wystarczy spojrzeć swojemu lękowi w oczy i powiedzieć do niego, że wolisz zaufać. Po chwili mów, pokaż mi dziś, gdzie mnie prowadzisz. I tak powstaje łączność, linia duchowa między rodzącym się porankiem a sercem Boga. Następnie papież Leon XIV zachęca do aktu społeczności, nawet jeśli mieszkasz sam. Możesz napisać do kogokolwiek kilkaset słów. Dziś zaczynam dzień od zaufania Jezusowi. Chcę, żebyś wiedział, że modlę się za ciebie. To akt, który wyprowadza twój poranek z samotnego kręgu myśli i umieszcza go w sieci rodziny chrześcijańskiej. Rodziny, która porankami żyje i trzyma się razem. I od tego momentu dzień zacznie być polem powstania sieci łaski, nie jednoczenia się w lęku. Zostaje czwarty krok, konkretne działanie. Nie mówimy tu o zwykłej skuteczności, lecz o ukierunkowaniu duchowym. Poświęć choćby 5 minut przed wyjściem, by napisać krótki cel duchowy. Na przykład, dziś chcę zauważać 3 momenty, w których lęk może wrócić i wtedy powiem sobie, to jest chwila zaufania. Albo dziś świadomie wyciągnę rękę do osoby, która potrzebuje modlitwy albo miłości, tak jak Jezus. I ten konkretny plan zamyka poranek i otwiera dzień na miejsce działania Boga w codzienności. W ten sposób poranek nie jest jednorazowym momentem, ale staje się rytmem, cyklem, który może trwać całe życie. Papież Leon XIV naucza, że jeśli powtarzasz te 4 kroki, cisza i akt oddania, przyjęcie pokoju, akt społeczności i duchowy cel, to dzień zaczyna rządzić tobą, a nie ty dniem. A twoje życie zaczyna dotykać głębi i mocy łaski, nie zmieniając zewnętrznego otoczenia, ale w sercach, intencjach, sposobie reagowania, sposobie patrzenia. Na koniec papież Leon XIV zaprasza cię do celebracji poranka. Niech uczucie pokoju, które zaczęło dziś działać, rozciągnie się na każdy twój krok. Niech będzie modlitwa dłoni, słowo, błogosławieństwo, spojrzenie, miłość.
I jeśli dziś, jutro, pojutrze przyjdzie lęk, wróć do początku. Poranna cisza, słowo, jaką przyjmuję, akt społeczności, duchowy cel. I tak to będzie dzień po dniu działać. Nie muszę obiecywać, że wszystko się natychmiast zmieni, ale mogę zapewnić, że to praktyka, która buduje struktury pokoju od fundamentów. Zaczynając od ciszy i prostego zwrócenia się ku Jezusowi każdego ranka, choćby nie pamiętać potem, już ziarno zostanie rzucone. A ziarno słowa ufaj może przynieść życie, jak krzew, który rośnie w ukryciu, aż w końcu przyniesie owoce widoczne. Papież Leon XIV chce, byś wiedział, ten moment rana jest jak chwila wyboru. Pozwolisz lękowi zasiać chaos, czy pozwolisz Chrystusowi zasadzić pokój? Wybieraj, wybieraj codziennie. A jeśli wybór stał się dla ciebie codzienny, to w niedalekiej przyszłości obudzisz się z wiarą, że dzień, każdy dzień zaczyna się od ciebie, ale nie od twojej siły. Od Jego mocy, Jego pokoju, Jego planu. Zatem wyrusz w ten trzeci blok, bez rozdzielania, bez dzielenia, jako całość, jako świadectwo miłości Ojca, który zaczyna z tobą każdy dzień. Niech cię prowadzi Duch, niech będzie to twoja modlitwa stawania się dzieckiem światła, które z każdym porankiem powstaje do życia, świeckiego Chrystusa, który przeciera nowe drogi w codzienności. Amen.